Janku, a powiedz mi, co ty byś się chciał teraz najbardziej bawić?
Pociąg.
Pociąg?
Pociąg.
A ty, jaki ty masz pociąg?
Jeśli ty będziesz siedział w wagonie, ja będę siedział w lokomotywie.
Ty będziesz maszynistą?
No.
Aha. A Maksio kim będzie?
Mechanikiem.
I jak będziesz do niego dzwonił?
Tak.
Co będziesz mówił?
Hali.
Hali?
Hali.
I co mu powiesz?
Hali.
Aha.
Halo.
Ale i co się zepsuło?
Pociąg. On się.